Sound Design. Czym tak naprawdę jest sound design? Dlaczego jest tak ważny? Dlaczego decyduje też o naszej rozpoznawalności jako artysty, jako producenta, decyduje też o naszej karierze, decyduje też o sprzedawalności naszych płyt. To właśnie o tym dziś będziemy rozmawiać. Będziemy rozmawiać o tym, jak sound design potrafi wykreować nas jako artystów. Sound design jako sposób tworzenia swoich własnych barw dojrzewa z czasem w nas. Z czasem od takiego małego dziecka, od podejścia takiego bardzo eksperymentalnego, znajdujemy swój taki signature sound. Co znaczy signature sound? Znajdujemy takie własne swoje brzmienie, które jest w nas. I inni, słuchając naszej muzyki, mogą tylko powiedzieć: aha, to jest pan X, aha, to jest pani Y. To właśnie sound design decyduje, że jeżeli ktoś idzie do sklepu płytowego, i mam nadzieję, że jeszcze ktoś chodzi do sklepów płytowych, i kładzie igłę na płycie, mówi: to jest pani X, to jest pani Y. Bez nawet czytania okładki, bez tytułu płyty. Wie dokładnie. To tak samo jak w radiu słyszycie jeden utwór i nagle nawet jeżeli to jest werbel, jeżeli to jest bas, jeżeli to jest stopa, to jest to tak charakterystyczne, że wiecie, aha, to jest Michael Jackson, aha, to jest na przykład Prodigy, aha, to właśnie sound design o tym, o tym decyduje. Ciekawą rzeczą jest to, że być może ten sound jest bardzo prosty, natomiast sam sposób dotarcia do tego dźwięku jest bardzo skomplikowany, bo to właśnie decyduje o tej przewadze, o tym przebiciu się pomiędzy tym noisem, pomiędzy tymi wszystkimi brzmieniami. Sami wiecie, ile teraz powstaje kawałków tygodniowo, miesięcznie, setki, tysięcy na różnych sklepach internetowych. Możemy zakupić muzykę tak bardzo różnorodną, jednak dużo z tej muzyki brzmi bardzo podobnie. A dlaczego brzmi bardzo podobnie? Dlatego, że podchodzimy trochę do brzmienia tak trochę leniwie. W sensie odpalamy synth, pierwszy preset jest już dla nas tak wielką inspiracją, że myślimy sobie, ok, to mi wystarczy. Tylko ciekawe jest, jak na przykład zakupilibyście taki stary analog, na przykład jak Juno sto sześć, Roland D pięćdziesiąt, czy nawet jeszcze bardziej starsze instrumenty. Odpalilibyście preset jeden i słyszycie na przykład Pet Shop Boys, słyszycie na przykład Depeche Mode, słyszycie na przykład Thrillera Michaela Jacksona. Dlatego, że ci ludzie byli pierwsi.
My teraz, tworząc na bazie tych instrumentów, musimy troszkę włożyć więcej w to energii, czasu, pracy. I właśnie tu znajdujemy się w świecie sound designu, gdzie pierwszą rzeczą, którą robimy z syntezatorem, który jest, którą ja polecam, to po prostu zaczynanie od początku, od tak jakby źródła brzmienia, nie od presetu, bo to jest zbyt proste. Od panelu instrumentu. Co to znaczy? Czyli na przykład, jeżeli podchodzimy do syntezatora, który ma taki przycisk manual, to nie jest instrukcja obsługi, żebyście źle tego nie zrozumieli. Manual to znaczy, wciskając manual, wszystko, co się dzieje na panelu tego instrumentu, odzwierciedla brzmienie, które z niego wychodzi. Jakkolwiek te suwaki są ustawione, wciskam manual i dzieje się coś takiego. Czyli każda manipulacja już staje się oryginalna. To tylko jedno z takich podejść, o którym będziemy rozmawiali. Będziemy rozmawiali przede wszystkim o tym, jak zmodyfikować, zmanipulować dźwięk, brzmienie, aby stało się tak rozpoznawalne, jak te trzy sekundy w sklepie płytowym, gdzie ktoś kładzie igłę i mówi: aha, to jest mister X, to jest pani Y. Będziemy używali tego bardzo dużo, dlatego że to jest dobrą metaforą do tego, jak ciężko jest teraz przebić się wśród tych, tego wszystkiego, co się dzieje wokół nas, jeżeli chodzi o muzykę. I nie mówię sensu stricte muzykę elektroniczną, w ogóle muzykę, jakąkolwiek, czy rockową, czy popową. Sound design staje się coraz ważniejszy. Oryginalne brzmienia są coraz trudniej do osiągnięcia, dlatego że jest tak wiele różnych instrumentów, które mają już gotowe brzmienia, sample packi, różne rodzaje presetów, które można zakupić i każdy z tych presetów może korzystać. Natomiast jeżeli zrozumiecie, na czym polega sound design, to tak trochę jakbyście malowali. Możecie użyć farby czerwonej, niebieskiej, zielonej i coś z tego wytworzyć. Możecie tak samo pomieszać tą farbę zieloną, czerwoną, niebieską już i użyć tylko jeden kolor zmiksowany w tych, z tych trzech elementów. Ale możecie na przykład do tej farby dolać różnych innych rzeczy, na przykład trochę więcej wody, trochę więcej innych różnych substancji i nagle staje się to już nie tylko niebieska, czerwona, zielona farba, tylko to już są różne i odcienie, różne inne kolory, na przykład pojawiają się mikstury jakichś, nie wiem, szarych, ciemniejszych barw, kolorów. To, to tak mniej więcej wygląda, jakbyśmy zaczęli dodawać do prostego brzmienia ekwalizację, jakbyśmy zaczęli dodawać efekty, jakbyśmy zaczęli dodawać filtry, modulacje, różnego rodzaju zniekształcenia, jakbyśmy zaczęli nagrywać do różnych innych źródeł i potem z tych źródeł przepuszczać ten sygnał znowu do następnych źródeł. To właśnie na tym polega ta kreowanie swojego brzmienia. Jeżeli miałbym wam przedstawić taką krótką historię, to chciałbym tak bardzo sięgnąć w, e, w przeszłość, w lata osiemdziesiąty dziewiąty rok we Włoszech, kiedy wylądowałem z Polski i nie mając żadnego instrumentu jako nastolatek, bardzo interesowałem się już muzyką, dlatego że na, tak jakby cały czas słuchałem dużo radia i słuchałem dużo muzyki i różnej, elektronicznej. Nie wiedziałem, co to jest techno, nie wiedziałem, co to jest pop, po prostu słuchałem różnych dźwięków muzyki, ale byłem zawsze ciekawy, jak powstają te brzmienia. To była moja ciekawość zawsze. Do, i do, do, do dzisiaj <laughs> zostało to we mnie, dlatego sound design jest dla mnie taki pasjonującym tematem, bo cały czas nim po prostu żyję na co dzień. Cały czas próbuję, kombinuję, cały czas jak stworzyć fajne, oryginalne brzmienie. Natomiast wtedy, nie mając żadnego sprzętu, pomyślałem sobie, ok, w jaki sposób ja mogę zarejestrować brzmienie, dźwięk jakiś, no nie było tascamów, nie było laptopów, nie było tych wszystkich urządzeń, nawet telefonów, które mogły zbierać sygnał. Mieliśmy magnetofony kasetowe, kasety można było sobie kupić na przykład w sklepie spożywczym. Magnetofon kasetowy miał możliwość nagrywania i miał też taką fajną funkcję, co się nazywało pitch. Pitch, czyli wysokość tonu brzmienia od niskiego do wyższego. I to już samo w sobie dawało możliwość bardzo ciekawej modulacji i tak jakby niszczenia brzmienia, co sound design też polega właśnie na takim destroying of sound, czyli takie zniszczenie brzmienia, aby dotrzeć do takiego nowego brzmienia, czyli taki pure na przykład brzmienie, takie czyste, piękne, potrafimy zniszczyć w sposób kreatywny, aby stworzyć coś jeszcze bardziej w takim pełnej ekspresji, pełnej emocji. Ja wpadłem właśnie na taki pomysł, że będę nagrywał różne stacje radiowe do jednego magnetofonu i będę właśnie tym pitchem modulował te, to brzmienie. No ale to tylko dawało mi możliwość nagrania tego jednego sygnału. Z tego powstał następny pomysł, aby zakupić drugi magnetofon i ten magnetofon użyć do tego, że to, co się dzieje z tym pierwszym nagraniem, potem ten pierwszy magnetofon odtwarza, znowu manipuluję na przykład tym pitchem i nagrywam to już do drugiego magnetofonu. Doszło wręcz do tego, że w pokoju miałem kilka takich różnych magnetofonów, małych kaset, blockbust-, takich blockbusterów, jak się nosiło kiedyś po ulicy takich, bo one ściągały jeszcze reverb pokojowy, czy reverb były na baterię, można było zabrać je na plażę, posłuchać na przykład różnych e, dźwięków natury, co jak wiecie bardzo przydaje się do muzyki ambientowej, czy muzyki takiej bardziej chilloutowej powiedzmy.
Natomiast ja nie postrzegałem tego jak ambient, chill out, techno. To nie było takich pojęć. Było po prostu bawienie się dźwiękiem. Trochę takie jak, jakby dziecko weszło do pokoju i nagle znalazło jakiś sprzęt na podłodze i zaczynało, aha, ja nie wiem, co ten instrument robi, ja po prostu chciałbym w coś pouderzać <laughs> po prostu. I takie podejście, to takie dziecięce podejście w nas z czasem staje się takim trochę podejściem szablonowym. Czyli włączamy ten instrument, korzystamy z tego urządzenia, takie go-tos mamy. Natomiast sound design właśnie polega na tym, żeby zapomnieć o tym, co wiemy i wskrzesić w nas właśnie takie małe dziecko. Takie dziecko, które idzie po prostu na plażę z, magnef- z magnetofonem w ręku, wsypuje do tej kasety trochę piasku, wrzuca nawet do wody, <laughs> jeżeli jest to możliwe, i patrzy, co się z tym dzieje po prostu. Jeżeli nie grozi to nikomu tam na plaży, no to cały czas się bawi tym. I tak samo właśnie chciałbym, żebyście postrzegali sound design, żebyście podchodzili do tego troszkę z dozą takiego dystansu do siebie, że nie musicie brzmieć jak ktoś, że nikt nad wami nie stoi i nie mówi, że musicie robić taką czy nie taką muzykę. Dajcie upust swoim emocjom, swoim tak jakby kreatywnej wolności, a, abyście do, dotarli do takiego brzmienia, o którym nawet w tym momencie nie jesteśmy w stanie pomyśleć. Niech to będzie coś takiego, co was poniesie. I właśnie tak ta muzyka od Włoch począwszy zaczęła mnie nieść. Kiedy wylądowałem w Kanadzie, w Windsor, obok Detroit, już byłem bardzo osłuchany z różnego rodzaju muzyką. To już mi nie chodziło wtedy o tylko i wyłącznie tworzenie jakichś noise'ów. Ja byłem zainteresowany, jak teraz wytworzyć brzmienie na przykład perkusji albo jakieś tam barwę jakiegoś basu, albo hi-hatu, albo no, różnego rodzaju brzmień, które zacząłem słyszeć w muzyce takiej już wtedy pochodzącej i z Detroit, i z, i z Niemiec, i z Europy, dlatego że wtedy już Kraftwerk był, którego odnalazłem, oczywiście on już był wcześniej, <laughs> natomiast ja go odnalazłem poprzez, poprzez różne źródła. I wtedy się zawsze zastanawiałem, słuchając tej muzyki, co potrafi stworzyć takie brzmienie. Nie to, żebym chciał stworzyć takie samo, ale zrozumieć po prostu, w jaki sposób mogę stworzyć w ogóle tego typu barwę. Nie tą samą, tylko swoją oryginalną, ale najpierw tak jakby z-, zacząć od zrozumienie, aha, żeby stworzyć taki kwaśny dźwięk, potrzebuję mniej więcej podobny tak, tego typu instrument. To o to chodziło. Miałem na tyle szczęścia, że jako nastolatek byłem dosyć wysoki, to mi <laughs> i po prostu mogłem wejść do klubu i nikt nie postrzegał mnie jako nastolatka, tylko byłem, wy-, wyglądałem dosyć dorosło, powiedzmy, i mogłem się dostać na przykład do Music Institute w Detroit, gdzie grali na żywo artyści tacy jak na przykład Jeff Mills, Underground Resistance, e, jak Juan Atkins, Cybotron, tego typu e, artyści, którzy grali live acty z maszyn i wtedy dopiero pierwszy raz zobaczyłem, aha, to nie moje wyobrażenie, że tam jakaś, nie wiem, Amiga, Commodore, e, Atarynka <laughs> jakaś wytwarza jakieś brzmienia, albo jakieś, słysząc Kraftwerk, e, this is my computer with the pocket calculator, to ja myślałem, że może kalkulator takie brzmienia robi. Nie, tu mamy maszyny, tu mamy, tu mamy synty, tu mamy aparaty perkusyjne, tu mamy procesory efektów, tu mamy miksery. Nagle otworzyło to mi zupełnie inny świat, że aha, to ja mogę korzystać z zupełnie różnych urządzeń, nie tylko z magnetofonu. Ciekawe było to, że moim pierwszym takim instrumentem, e, rodzice zakumi-, zakupili mi taki śmieszny e, syntezator Roland ze scratchpadem. To się nazywało D J, już któryś tam model, Roland D J siedemdziesiąt czy coś takiego. I można było tym scratchem robić tak jakby jakiś taki bardzo prymitywny hip-hop, <laughs> można powiedzieć. Ale można było też na klawiaturze wybrzdąkać jakieś ciekawe rzeczy. Ale to mi nie wystarczyło, dlatego że mi bardziej chodziło o to, aha, dobra, to ja mam takie brzmienie, ale ono nie brzmi tak jak te płyty, które tam słyszałem i nie jak ci artyści, którzy grają. To jak dotrzeć teraz do tej barwy, yy, korzystając z takiego prymitywnego urządzenia? I to jest właśnie niesamowite, że mając takie prymitywne urządzenie, zaczynamy dopiero kreatywnie myśleć. To nie jest tak, że kupujemy teraz, nie wiem, Tempesta, czy, czy Mooga, czy Korga, czy Behringera jakiegokolwiek i mamy już gotowe barwy, już możemy tworzyć. Nie. My mamy jakiś Roland D J siedemdziesiąt ze scratchpadem i próbujemy z tego zrobić na przykład dziewięćset dziewięć. Próbujemy z tego zrobić Juno, S H sto jeden. To dopiero wymaga jakiegoś myślenia, jakiegoś takiego szaleństwa trochę w tworzeniu muzyki, takiego, takiej wolności, gdzie nie mamy żadnych zasad, bo tu tak naprawdę tu nie chodzi o zasady. Z zasady ten instrument nie jest stworzony do tego, żeby tworzyć te barwy tych wszystkich instrumentów. To jest niepojęte. Natomiast jak te, jakie użyć inne kombinacje różnych połączeń, instrumentów, urządzeń, żeby dotrzeć do takiej barwy? I to właśnie otworzyło mi jeszcze większy tak jakby e, pogląd na, na to, czym jest sound design. Że to sound design nie polega na tym, że my korzystamy z gotowych presetów i już jesteśmy sound designerami, dlatego że korzystamy z brzmienia. Nie, sound design polega na tym, że na przykład bierzemy instrument i stawiamy sobie taki cel, że dziś chciałbym uzyskać brzmienie na przykład wiolonczeli ze swojego syntezatora.
Myślicie sobie, to jest niemożliwe. To jest możliwe. Ja to dokonałem. Dokonałem różnych eksperymentów. Na przykład zrobiłem na swoim syntezatorze tak samo dźwięk dentysty, którego nie cierpię. To takie borowanie zębów, po prostu nie cierpię. Mam na tyle szczęścia, że akurat nie mam problemów <laughs> jeszcze z dużego u dentysty, natomiast jak już tylko widzę to urządzenie i one się włącza, to po prostu mam, mam no, prawie że mdleję u dentysty. No i pomyślałem sobie, okej, zrobię sobie taki eksperyment. Próbuję dotrzeć, syntez- używając syntezatora, aby stworzyć taką barwę. No i mi się udało. Kombinacji było różnych, różnego rodzaju, nagrywania różnych instrumentów, przepinania sprzętów, samplowania i wrzucania z powrotem do... Jeszcze to nie były czasy komputerowe, takie tego typu, że mieliśmy programy typu do, tylko bardziej chodziło o komputery, używaliśmy do nut, czyli do wrzucania jakichś melodii, żeby one odgrywały, żebyśmy mieli wolne rączki, żebyśmy mogli korzystać z tych gałek, które lubimy manipulować. I właśnie takie cele, stawiając sobie takie cele w młodym wieku, ja zacząłem otwierać się na możliwości tworzenia barw, które do dzisiaj mogę powiedzieć śmiało, że niektóre barwy, które stworzyłem, są na tyle skomplikowane, że potrzeba wiele, wiele lat w przód, żeby ktoś skumał w ogóle, o co chodzi w takiej barwie. Są tak, tak nasycone, są tak bogate, są takie głębokie, są takie schizofreniczne, że, że aż dodają nam takich emocji, że trudno jest powiedzieć, nie, to nie ma na mnie wpływu. Nie, to mnie albo rozpierdoli, albo da mi, będę płakał, albo będę się uśmiechał, ale to coś zrobi ze mną. I właśnie na tym polega dobre brzmienie, że one coś z nami robi. Po prostu powoduje, że my jakoś reagujemy, czy to ciałem, czy, czy swoimi emocjami. No jesteśmy po prostu zaangażowani w to brzmienie. Nie, to nie jest muzyka typu, która sobie leci, nie wiem, w, w hotelu i po prostu ma spełniać funkcję taką, żeby nam nie przeszkadzać. Nie, ona wręcz zatrzymuje nas i daje nam taki moment refleksji. I właśnie na tym polega dobre brzmienie, że ona nas łapie i nie chce, i trzyma nas, nie chce nas puścić po prostu. Ja właśnie stawiając sobie takie cele, i to nikt mnie tego nie uczył, sam po prostu pomyślałem sobie, zrobię sobie takie wyzwanie, żeby poznać swoje możliwości, co ja mogę wykreować z takim, takim sprzętem jak Roland D J siedemdziesiąt. I nagle później przechodzimy do następnego etapu mojego, mojej historii e, sound designersko, muzyczno, technologicznej powiedzmy. Ląduję w, w Vancouver, w prowincji British Columbia w Kanadzie. Prze-, przenoszę się z Windsor do Vancouver. No i jako już taki troszkę e, starszy nastolatek powiedzmy, e, muszę wybrać w liceum swoje przedmioty. Mam do wyboru trzynaście przedmiotów, bo tyle potrzebuję i sobie wchodzę do szkoły.
No i patrzę sobie na te przedmioty, matematyka, o Boże, matematyka, nie cierpię matematyki. Chociaż powiem, być może przydaje się bardzo dobrze nawet w muzyce. Patrzę geografia, no to może uda mi się przejść ten przedmiot, patrzę potem różne inne przedmioty. No i także widzę coś takiego jak E C O, E C O, no i S D. I to tak naprawdę dzięki <laughs> właśnie tej ciekawości, którą, o której cały czas mówię, bo jest, jest, ja cały czas jest, jestem ciekawy, różny, nie, nie, nie biorę tylko coś, aha, eko, no ja to, to. Nie, po prostu poszedłem do recepcjonistki i zapytałem, a co to jest to E C O i co to jest to S D? A pani recepcjonistka mi mówi, E C O to jest Electronic Music Composition Course, a S D to jest Sound Design. Sound Design? Jak to Sound Design? A tak, mamy na drugim piętrze studio, mamy kilka... Studio? Takie prawdziwe studio, gdzie są instrumenty, gdzie tak, tak, mamy różne, ja się na tym nie znam, ale e, możesz sobie pójść tam na górę i zobaczyć. <laughs> To zanim pani dokończyła zdanie, to ja już byłem na drugim piętrze, mniej więcej tak to wyglądało. Wbiegłem tam na górę i e, <laughs> jest taki zziajany, tak jak teraz, emocjonalnie mogę do tego podchodzić. Wchodzę tam do tej, do klasy, widzę takie stare, małe atarynki, wszystkie z takimi malutkimi ekranikami, takie stacje małe. No, ale przechodzę dalej, patrzę, a tam Roland J X osiem P z programatorem P G osiemset. Patrzę, a tam eight track, czyli wieloślad Tascama, multitrack taki, Korg Delay, taki digital delay, Mackie Mixer, którego widziałem na tej scenie w Detroit właśnie, jak korzystali z tych Mackie Mixerów. Widzę te wszystkie instrumenty. No i jak to się zakończyło, no to wie, <laughs> możecie sobie tylko wyobrazić. Ja już byłem, już chciałem zostać tam, mówię, czy mogę ten kurs wziąć, tylko ten kurs, a resztę inne przedmioty jakoś inaczej zaliczę. Byłem na tyle szalony, że dwa razy ten kurs wziąłem wreszcie. Ale o co chodzi, że zbudowałem taką, taką dobrą relację właśnie ze swoim nauczycielem, że powiedział któregoś dnia, że słuchaj, wiesz co, tak naprawdę widzę, że ty jesteś takim pasjonatem, że nie dasz ludziom dojść do głosu nawet podczas lekcji, ja nie mogę tu prowadzić zajęć, po prostu przyjdź sobie w weekend, masz tu klucz, przyjdź sobie w weekend i sobie nagrywaj, co chcesz, eksperymentuj sobie, poznawaj te wszystkie instrumenty na swój własny sposób. I tak właśnie się zaczęła moja prawdziwa historia z sound designem. Kiedy siedziałem piątek po szkole, sobota, cała niedziela, czasami szósta rano, niedziela, znaczy to już poniedziałek, przepraszam, ósma się zaczynała szkoła, ja o szóstej patrzę, o, straciłem poczucie czasu w ogóle, że tam siedziałem tyle godzin i dłubałem, kombinowałem, nagrywałem. Teraz to już nie chodziło tylko o taśmę. Teraz to miałem możliwość nagrania sześciu, ośmiu magnetofonów prosto do Tascama i potem wyrzucenia tego na konsoletę i miksowania tych elementów i wrzucania różnych efektów. Nagle zacząłem mieć tyle różnych e, możliwości. Ale powiem wam jedną rzecz.
Że gdybym nie zrobił tej całej takiej swojej podróży z poznawaniem od podstaw, od takich w ogóle bardzo prymitywnych sposobów manipulowania brzmieniem, gdybym nie przeszedł tego sam i ktoś mnie wrzucił do takiego studia, to bym nie miał e, nawet odwagi dotknąć takiego <laughs> urządzenia. Po prostu bym nie wiedział. Myślałbym sobie, nie, ja to coś nie dotknę, może coś zepsuję, albo coś wybuchnie, albo, albo gdzie ja wsadzę kabel w ogóle, a może tak można, a może tak nie można. Ja już to wszystko przerabiałem. Dla mnie teraz to, był, to była nie kwestia, czy ja mogę, tylko co ja jeszcze mogę, czym ja jeszcze mogę e, e, dodać więcej ekspresji do tego brzmienia, jakie urządzenia używać, jakie, jakie kombinacje jeszcze mogę dokonać. I to doprowadziło mnie później do właśnie stworzenia swojego własnego instrumentarium, swojego własnego studia, ale też budowania wszystkiego na bazie takich małych, spokojnych cegiełek, małych elementów, czyli mikser, jakiś jeden efekt, poznawania tych możliwości właśnie. I chyba powiem wam szczerze, że polecam właśnie takie podejście. Nawet teraz. Nie po prostu od razu odpalenie komputera i e, w tych tysiącach milionów możliwości od razu ugrzęźniemy, tylko poznania takiego brzmienia od początku, pobawienia się brzmieniem, pobawienia się tym soundem, zrozumienia tego, że ja nie muszę mieć dużo różnych urządzeń, żeby dotrzeć do ciekawych możliwości sound designu.